Dzień dobry, witamy Państwa niezwykle serdecznie. Przed nami jedenasta kolejka rozgrywek Orlen pierwszej Ligi Polski. Jesteśmy w Wodzisławiu Śląskim, gdzie miejscowe S W D Wodzisław Śląski, jak Państwo widzą, rozegrają spotkanie ostatniej kolejki rundy jesiennej z drużyną Checz Gdynia, a na to spotkanie niezwykle serdecznie zaprasza Państwa Chris Pasela. Obie drużyny na pewno bojowo nastawione. Drużyna z Gdyni miała niezwykle daleką podróż do Wodzisławia Śląskiego. Można powiedzieć, że najdalszy wyjazd w sezonie, a S W D walczy, można powiedzieć, o no, pierwsze punkty w sezonie ligowym, ponieważ już ten sezon ligowy, jeśli chodzi o rundę jesienną, dobiega ku końcowi. Przejdźmy do jedenastek obydwu zespołów. Zacznijmy od drużyny dzisiejszych gości, czyli zespołu Checz Gdynia. Jak Państwo widzą na ekranie, z numerem dwunastym Amelia Jargus, to bramkarka, dalej Anna Furmaniak, Maja Oleszczuk, Nikola Przytuła, Olga Kozenikowa, Anastazja Krampach, Klaudia Kamińska, Julia Sitarz, Łucja Tabur, Daria Zbrzeźniak oraz Lidia Zakrzewska. Trenerem zespołu jest pan Robert Hałaszczyk. Natomiast jeśli chodzi o skład S W D Wodzisław Śląski na to dzisiejsze spotkanie, wygląda on następująco. W bramce kapitan zespołu Kornelia Mały-Jurek z numerem siedemdziesiątym pierwszym, dalej z numerem czwartym Maria Bujalska, z numerem szóstym Aleksandra Dziemidowicz, z numerem czternastym Blanka Ocipińska, z numerem osiemnastym Jolanta Bujalska, numer trzydzieści jeden to Zuzia Przyszewska, numer trzydzieści pięć Judyta Brzychcy, numer trzydzieści jeden Kinga Przyszewska, numer sześćdziesiąt sześć Patrycja Kwiatkowska, numer siedemdziesiąt sześć Zuzanna Karwowska, no i numer siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt siedem Nikora Reichel. Trenerem zespołu z Wodzisławia Śląskiego jest pan Marcin Ćwikliński. I za moment rozpoczniemy już dzisiejsze spotkanie w ramach już ostatniej kolejki rundy jesiennej rozgrywek Orlen pierwszej ligi. Karwowska teraz zagranie do środka, jeszcze przejmuje, przejmują to Gdynianki. Piłka po prawej stronie boiska, będzie okazja dla klubu z Pomorza Energa Checz Gdynia. Można powiedzieć, że odmienny sezon w porównaniu do poprzedniego, gdzie de facto zawodniczki z Gdyni do samego końca walczyły o utrzymanie w rozgrywkach na zapleczu Ekstraligi. Uwaga, teraz jeszcze uderzenie właśnie wspomnianej z dwudziestką Furmaniak, ale tym razem nad bramką to uderzenie. Ekstraligowo występująca w takich zespołach jak A Z S P S W Biała Podlaska, Górnik Łęczna, a także e, przez ostatnie tutaj ponad, e, ponad rok zawodniczka pierwszoligowego S W D Wodzisław Śląski. Uwaga, jest okazja dla drużyny z Gdyni. Interweniuje jednak w tej sytuacji Mały Jurek po strzale właśnie grającej z numerem jedenastym Klaudii Kamińskiej. Takie zagranie, jeśli chodzi o, o obronę, w szczególności tutaj środkowe obrończynie. O właśnie, kolejna sytuacja, jeszcze jest Kamińska, podchodzi Karwowska i jeszcze broni Mały Jurek. No, kolejne tutaj błędy po stronie defensywy S W D Wodzisław Śląski. Na szczęście tutaj Piłki chciałem powiedzieć dobrze, jednak już futbolówkę straciły, posłana piłka na prawą stronę, jeszcze próba zagrania na Kamińską, przejmuje Przyciszewska do Judyty Brzychcy. Brzychcy teraz lewą stroną, zagranie na lewą stronę do Blanki Ocipińskiej. Ocipińska idzie lewą stroną, Blanka Ocipińska idzie do środka, Ocipińska jeszcze schodzi na prawą nogę, odegranie do tyłu, uderzenie przez Judytę Brzychcy niedokładne jednak to zagranie futbolówki, zagranie teraz na lewą stronę boiska. Uwaga, przejmują jeszcze piłkarki Checz Gdynia. Piłka już na lewą stronę posłana, podchodzi jeszcze Bujalska, jeszcze piłka posłana na lewą stronę. Uwaga, zagranie na pole karne i ależ było blisko w tym momencie. Piłka dosłownie na centymetry, można powiedzieć, minęła prawy słupek bramki i ostatecznie nie padła tutaj bramka. Też próbowała to przyjąć Przyciszewska, niedokładnie i to zespół z Gdyni będzie kontynuować teraz grę. Piłka posłana już na lewą stronę, jeszcze podchodzi Bujalska i Przyciszewska, jeszcze jest walka o piłkę. Uwaga, piłka odegrana do tyłu, jeszcze jest tam Reichel, odegrana piłka do środka, podchodzi jeszcze Przeciszewska na prawą stronę, posłana teraz futbolówka. Uwaga, niebezpiecznie, broni Mały Jurek, jeszcze dobitka i niestety mm, mamy pierwszą bramkę dzisiejszego spotkania. No i nie jest to bramka dla S W D Wodzisław Śląski, a dla zespołu Checz Gdynia. Autorką bramki grająca z numerem ósmym w pełni zasłużone prowadzenie Nikola Przytuła, zawodniczka, zawodniczka urodzona w roku dwa tysiące drugim, zdobywa bramkę dla zespołu Checz Gdynia w okazji meczów, gdzie naprawdę niewiele brakowało do zdobycia chociażby jednego oczka. Było dosyć niewiele, jak na przykład w Radomiu, w Radomiu, czy też w Częstochowie, czy, czy nawet w ostatnim spotkaniu ze Sportisem K K P Bydgoszcz. Uderzenie na bramkę ponad, ponad, ponad tutaj spojenie. Rozpocznie ponownie drużyna z Gdyni. Zagranie teraz na pole karne. Uwaga, jest okazja, jeszcze uderzenie, ależ teraz było blisko. Nie ma jednak gola dla gdyńskiej drużyny. Uderzała tam grająca z numerem drugim Wenerga Checz Gdynia, mianowicie jest to Lidia Zakrzewska. Będzie już zagrana piłka na pole karne. Uwaga, jeszcze jest Karwowska, która teraz piłkę wybija, także ponownie ma piłkę Gdynianka i już, już ją piłka ominęła, jeszcze uderzenie na bramkę, ale teraz świetnie broni Mały Jurek. No można powiedzieć, że będzie kolejny rzut rożny dla gdyńskiego zespołu. Piłka posłana teraz na pole karne. Uwaga, wybija to Karwowska, ale także uderza zawodniczka z Gdyni. Jednak na szczęście dla wodzisławianek tutaj już piłka posłana na prawą stronę. Jeszcze jest okazja dla zespołu z Gdyni. Uwaga, piłka posłana do środka, ale jednak dalej Gdynianki w posiadaniu futbolówki.
Piłka po prawej stronie, uwaga, wybija Bujalska i podyktowana w tym momencie jedenastka dla zespołu Energa Checz Gdynia po faulu Jolanty Bujalskiej. Zdaniem pani arbiter tutaj decyzją konieczną była, było pokazanie rzutu karnego. Zobaczymy jeszcze raz, jest tutaj Furmaniak, a jednak może tutaj Małjurek popisze się skuteczną interwencją. Furmaniak, uderzenie na bramkę. Bez szans Kornelia Małjurek, dwa do zera dla zespołu Energa Checz Gdynia. Anna Furmaniak wpisuje się na listę strzelczyń i do przerwy. I w czterdziestej czwartej minucie, myślę, że to już do przerwy, bo de facto ostatnie półtorej minuty podstawowego czasu gry drużyna z Gdyni prowadzi wynikiem dwa do zera. Ponownie piłka zagrana na prawą stronę, jeszcze podchodzi tam Zuzanna Karwowska. Karwowska jeszcze walczy o piłkę, uwaga, przejmują jednak zawodniczki z Gdyni, piłka w środkowej strefie boiska, uderzenie jeszcze na bramkę, ponad bramką jednak ten strzał. Już rozpoczęły Gdynianki. Furmaniak minęła teraz Brzykcy i Furmaniak na pole karne jeszcze wybija Mały Jurek. Można powiedzieć, że jeszcze Abe uderza. Uwaga, Nina, Nina Abe i mamy trzecią bramkę. Dzisiaj Nina Abe, która nie tak dawno pojawiła się na placu gry, zdobywa trzeciego gola dla zespołu Energa Checz Gdynia. No, co można więcej powiedzieć? Myślę, że koniec marzeń o dzisiejszym, o dzisiejszym zwycięstwie boiska. Jeszcze podchodzi tam Witkowicz, niedokładnie, jeszcze piłka po prawej stronie jest zagrana. Kamińska teraz w posiadaniu piłki, zagranie futbolówki do środka, uderzenie na bramkę. Jeszcze jest strzał i no, co można, że tak powiem, w tej sytuacji powiedzieć? No, mamy sześćdziesiątą siódmą, sześćdziesiątą siódmą minutę tego spotkania i zespół z Gdyni no, w dość krótkim odstępie czasowym zdobyła trzecią, czwartą bramkę. Zobaczmy to jeszcze raz. S W D Wodzisław Śląski w dzisiejszym spotkaniu to myślę, że no, w tym momencie właśnie trumna do grobu w dzisiejszym spotkaniu właśnie została włożona i zamknięta, bo jeśli mamy sześćdziesiątą siódmą minutę, S W D praktycznie nie ma swoich sytuacji, a Gdynianki prowadzą już czterema bramkami, bramkami, chociaż może teraz Bujalska jeszcze z piłką, Jolanta Bujalska do tyłu, do bramki Ocipińskiej. Ocipińska uderza na bramkę, ale no, niedokładne to uderzenie niestety. Ocipińska przyjął jednak zawodniczki z Gdyni. Jeszcze podchodzą, podchodzą tam włodzisławianki, ale Gdynianki teraz idą z kolejnym atakiem. Piłka zagrana do środka. Uwaga, jeszcze jest okazja Abe i w siedemdziesiątej pierwszej minucie tego spotkania po jednak na początku świetnej interwencji w wykonaniu Małjurek, która wybroniła piłkę naprawdę z ciężkiej sytuacji, no przy dobitce, no gdy Małjurek już leżała na murawie, no to nie miała nic do powiedzenia. Druga bramka autorstwa reprezentantki Polski dla siedemnastu Niny Abe, która no, do pustej bramki No, gdy już nie było żadnej zawodniczki, no do pustej bramki strzeliła. No, jak widać Państwo, jak widzą pewnie Państwo, no, skład diametralnie się zmienił. No, tutaj też dużym sukcesem jest to, że w ogóle ta drużyna wystartowała. Ale jak już wspomniałem, jeszcze nie mogą spuszczać głów zawodniczki z właśnie z, z S W D, bo jeszcze przed nimi ostatnie spotkanie pucharowe z Wiktorią Niemcz-Osielską. Faul teraz na bramkarce Kornelii Małjurek. zero pięć, jeszcze Brzychcy, jeszcze tutaj rozgrywają piłkę gdyńskie zawodniczki, jeszcze Furmaniak. Jeszcze pozwala grać sędzia Agnieszka Olesiak. Piłka po prawej stronie boiska, uwaga, wybija jeszcze Brzychcy, jeszcze wybija Przyciszewska. I jeszcze mają piłkę, yy, jeszcze Kamińska, uderza na bramkę, Kamińska obok bramki jednak to uderzenie. Turowska, odegranie na lewą stronę do Furmaniak, jeszcze jest Turowska na pole karne, wybija jeszcze Przeciszewska i w tym momencie wybiła dziewięćdziesiąta czwarta minuta, dwudziesta druga sekunda, jeszcze jakieś nieporozumienie tutaj pomiędzy zawodniczkami obydwu zespołów, pomiędzy Bujalską i zawodniczkami z Gdyni, jednak już tutaj rozdzielone. Kończy to dzisiejsze spotkanie, kończy się runda jesienna Orlen pierwszej ligi sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. S W D Wodzisław Śląski w ostatnim spotkaniu przegrywa z Energą Checz Gdynia. Jeszcze tutaj nieporozumienie między zawodniczkami obydwu zespołów, jednak złe emocje może już zostawmy, bo, bo że tak powiem, no kończy się ta runda i no kończy się w nie najlepszym stylu, bo S W D przegrywa pięć do zera. Dziękujemy Państwu za dzisiejszy mecz. Życzymy miłej transmisji z meczu Odry Wodzisław z Zdrowem Rybnik. To spotkanie skomentuje Kamil Sobala, ja Chris Pasla dziękuję i do widzenia na następnych transmisjach. Dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia na pewno kiedyś.
Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.